Słuchajcie, otrzymaliśmy dużo nowych poszlak dotyczących siódmego odcinka, które to pozwalają nam lepiej zrozumieć to, co nadchodzi, także oglądajcie do końca. A swoją drogą, jeśli jesteś nowy na kanale, zachęcam do zostawienia suba, ponieważ lecimy po 100 tysięcy. A do tego na telefonach posiadacie opcję podbij, która zwiększa zasięgi, także będę mega wdzięczny, jak podbijesz ten film. A zaczynamy od nowo co odkrytego słowa zapowiadającego całą fabularną tematykę siódmego odcinka. Otóż okazuje się, że w pierwszym odcinku cyrku, kiedy to Kane wymawiał losowe słowa w kierunku Pomni, te jednak miały większe znaczenie i po kolei zdradzały tematyki nowych odcinków. Przykładowo do odcinka trzeciego, który pojawił się Halloween, użył słowa horror, co idealnie tutaj pasuje. I tak samo zrobił w przypadku innych odcinków. No dobra, ale jakie słowo padło w ramach siódmego odcinka? Cóż, słowo to brzmi choroba, co oznacza, że coś związanego właśnie z chorobą pojawi się w tym odcinku. Oczywiście nie musi być to dosłownie informacja o tym, że ktoś zachoruje, ponieważ odcinek szósty opisano jako agonia i śmierć, a my dobrze wiemy, że to tam Jax przeżywał agonię i wspominał o śmierci swojego przyjaciela Ribbita, także nie było to wprost jakaś śmierć, bo żadna postać w szóstym odcinku nie zginęła, było to bardziej wspominanie o śmierci. Także mówiąc o chorobie, może to też dotyczyć choroby na przykład mentalnej, bo jak widzieliśmy na zapowiedzi z plaży, tam Jax leży przybity do leżaka, no i nie jest z nim najlepiej. Oczywiście w ramach szóstego odcinka odkryliśmy już, że Jax odpycha wszystkich, bo boi się, że się zabstraktują i zmienią w potwory. Tak naprawdę naszemu królikowi zależy bardzo na innych i te wszystkie raniące słowa powiedział w bardziej złożony sposób właśnie w szóstym odcinku, bo chciał on odepchnąć od siebie Pomni, ponieważ uważał, że przy nim ona może się pogubić i zabstrakcić, czego by sobie nie wybaczył. I mimo iż my już wiemy, jakie są jego prawdziwe intencje, to niestety nadal nasza obsada cyrku nie zdaje sobie z tego sprawy i zapewne w siódmym odcinku to się nie zmieni. Ale mam nadzieję, że chociaż jedna osoba będzie w stanie zrozumieć naszego królika, bo jak sami słyszycie, ten z takim podejściem nie ma łatwo w tym świecie i to by też tym bardziej wyjaśniało jego ostatnie dziwne zachowania. A wracając do samego kluczowego słowa, to słowo choroba jest oczywiście fragmentem układanki, którą powoli odkrywamy, ponieważ w ostatnim filmie na tym kanale odkryliśmy jeszcze dwa ważne słowa dotyczące siódmego odcinka, czyli słowo krewetka oraz chińskie, do których teraz musimy dodać jeszcze słowo choroba. I kto wie, być może to będzie jakieś chińskie jedzenie powiązane z chorobą, czyli na przykład zjedzą coś za dużo, albo będzie jakieś w Chinach tutaj przygoda, lub po prostu coś z jedzeniem będzie nie tak.
I gdzieś wokół tych tematów historia siódmego odcinka będzie krążyć. Oczywiście szczegóły odkryjemy dopiero po premierze, no ale te trzy tematy warto sobie już teraz pamiętać. Natomiast sam fakt, że w podpowiedziach padły obok siebie słowa chińskie i choroba, brzmi jak jakaś nowa cyfrowa epidemia. Ale trzymajmy kciuki, że nie chodzi o to, ponieważ żarty żartami, ale Caine serio jest psychicznie trochę chory i jego niestabilność może doprowadzić do zniszczenia tego świata, a to zapewne miałoby straszne konsekwencje dla reszty obsady, która jest tutaj uwięziona i gdyby Caine'a zabrakło, no to ucieczka stąd byłaby raczej niemożliwa. Co więcej, warto wspomnieć, iż w tym świecie choroby takie fizyczne nie istnieją, ponieważ jest to cyfrowa gra, ale za to nasze postacie mogą tutaj przechodzić choroby mentalne, ale również fizycznie pojawiają się u nich wymioty, które to zwykle spowodowane są wydostaniem się ich cyfrowego awatara poza obszar bezpieczny tego świata. Innymi słowy, istnieje szansa na to, iż w siódmym odcinku ktoś znowu dostanie się poza mapę cyfrowego cyrku, czyli w miejsce, do którego Caine nie chce nikogo wpuścić i w rezultacie dowiemy się więcej o fabule i ogólnie istnieniu tego świata i jednocześnie postać, która tego doświadczy, odreaguje to wszystko właśnie takimi chorobowymi objawami. A idąc dalej, pojawiło się też kolejne losowe zdanie, które to padnie w siódmym odcinku. Jest to sekretna wypowiedź, ponieważ zaraz po jej zdradzeniu twórczyni serii szybko usunęła swój post z wiadomością, także tylko nieliczni wiedzą o istnieniu tego zdania, a brzmi ono: dobrze, miejmy nadzieję, że to zadziała. No i co takiego to zdanie może nam mówić? Cóż, twórczyni postaci ujawniła, iż ostatnio wrzuca ona podpowiedzi, które to związane są z wielkim zwrotem akcji, który to nadchodzi w ostatnich odcinkach serii. I w efekcie, kiedy już wyjdzie cała ta seria, jej poszlaki nabiorą nowego sensu, a obejrzenie serii drugi raz będzie miało sens, ponieważ będziemy wtedy już wiedzieli, na co zwracać uwagę i oglądanie tego drugi raz po prostu nabierze nowego sensu. I samo to stwierdzenie brzmi oczywiście bardzo ciekawie, także już nie mogę się doczekać, aby odkryć, co takiego ma ona dokładnie na myśli. A przechodząc dalej, odkryłem też posta, który to przypomniał mi, iż angielski oryginalny aktor głosowy Żelkodyla wspomniał, iż ma powrócić w przyszłych odcinkach. I wtedy też wspomniał, że pojawi się dokładnie w siódmym odcinku. Także teraz, kiedy Pomni znowu została sama, ponieważ ostatnio odtrącił ją nie tylko Jax, ale również Ragatha na samym początku odcinka, kiedy to nie chciała jej w drużynie i finalnie zagrała w teamie z Kingerem, no to teraz nasza Pomni znowu może próbować szukać pocieszenia u kogoś innego, no i właśnie tutaj pojawia się nasz Żelkodyl, ponieważ mimo iż ten stracił wspomnienia, no bo Caine mu je wymazał, to jednak mimo wszystko, jak wiemy już z odcinka z restauracji, Pomni będzie próbować się do niego zbliżyć i do niego dotrzeć i mu przypomnieć, co się wtedy wydarzyło. Oczywiście raczej będzie to ciężkim wyzwaniem, ale kto wie, być może nasza historia z Żelkodylem rozwinie się w jakimś niespodziewanym kierunku. Cóż, na chwilę obecną jego powrót jest pewny, ale czy odegra on ważną rolę? To się jeszcze okaże. W tym temacie warto też zauważyć, iż odcinek 7 i 8 powstają jednocześnie i będą ze sobą powiązane. Także jeśli Żelkodyla nie zobaczymy w 7 odcinku, to pewnie zobaczymy go gdzieś w 8, ponieważ w momencie, kiedy aktor głosowy pisał o swoim wystąpieniu, to zapewne nie wiedział, że te odcinki są ze sobą powiązane i być może jego pojawienie się zaplanowano nieco później, ale tak czy siak koniec końców go zobaczymy. No dobra, ale co takiego wiemy o jego powrocie? Cóż, zdradzono nam, iż Gamigu, czyli Żelkodyl, ma powrócić jako zła postać, co też może zasmucić fanów i w sumie, jeśli powrót byłby w 7 odcinku, to na chwilę obecną otrzymaliśmy tylko scenę z plażą, więc być może nasz Żelkodyl zostanie na przykład jakimś piratem i czeka nas jakaś ciekawa scena na otwartej wodzie. Cóż, tego jeszcze nie było i to byłoby całkiem ciekawe, no i to też wyjaśniałoby nam krewetki, no bo krewetki wiadomo, że na otwartym morzu mogą się pojawić. Ale czy tak będzie, tego jeszcze nie wiemy i jego prawdziwe złe oblicze poznamy dopiero po premierze nowego odcinka i ten powrót zapewne będzie niezapomniany, ponieważ twórczyni serii powiedziała, że to może podzielić społeczność na pół, także czuję, że wydarzy się z nim coś bardzo kontrowersyjnego i znowu będzie to jakieś nietypowe wydarzenie, podobnie jak ostatnio, kiedy to Kane go zniknął. Natomiast co jeszcze wydarzy się w 7 odcinku, możecie sprawdzić na poprzednim filmie w tym temacie, linka do niego znajdziecie w przypiętym komentarzu, zapraszam.